Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft. Z tej strony Magmorant0011.
A tu Spartacus.
Więc zapraszamy do oglądania i z tego co widzę rozpoczyna się noc. O cholera. A właśnie, Spartacus, gdzie ty jesteś?
Idę cię zabić.
A właśnie, jak pamiętacie w poprzednim odcinku, no były małe problemy.
Tak, problemy. Ile razy musiałem do domu dygać przez ciebie?
Czekam na ciebie, czekam na ciebie, ale z tego co widzę, to cię nie widzę.
Aha, dobra, z tego co widzę się nie widzę. Kurwa.
Filozofia, kuźwa.
Jestem w trakcie sporządzania ci listy, wiesz o tym.
Sporządzania mi czego?
Listy.
Aha, jakiej listy?
Rzeczy, które masz mi oddać. <laughs>
<laughs> O kuźwa, no to się <laughs> będzie ciekawe.
Znalazłem twoją górę, teraz muszę do mojej przejść.
No to jutro rano się zobaczymy?
Masz łóżko?
No. Nie, znaczy miałbym, ale nie będę używać twojej wełny.
No, będę się mieć do spocenia.
Dobra, idę do ciebie do domu, tam się spotkamy.
Fuck, Endermana. I Creeper jeszcze tam był.
A ty jesteś już w domku?
Nie, ja idę sobie. Ale po drodze spotkałem Creepera, Endermana.
A gdzie ty jesteś, kuźwa, właściwie?
I nie wiem, słyszę zombie.
Czekaj, ja muszę iść sobie coś jeszcze zjeść od siebie, bo kuźwa nie ma w ogóle
O, i szkielet jeszcze ta. Czy szkielet? Tak, to szkielet.
Zapomniałem znowu ustawić czasomierz. Kuźwa, zapomniałem.
Aha, a ja muszę jakoś na górę wejść.
Nice. Czasomierz. Kuźwa! No. No.
Jestem epicki.
Dobra.
ZW.
Teraz słyszałem.
Te reklamy to tragedia.
Co?
Reklamy to tragedia.
Jakie reklamy?
No, na przeglądarce internetowej. O, jak zajebiście.
Ty nagrywasz?
Tak.
Człeku!
Obserwuję twój dom.
Chcesz swoje rzeczy?
No pewnie, tylko lepiej chcę zobaczyć, co tu masz.
No kopalnie! Ja pierniczę, że tobie się chce schodzić jakieś 90 poziomów w dół.
90 poziomów?
No.
A, to idę na górę.
<laughs>
<laughs> To kiedyś ty wykopał.
Czek. Tyn, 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 tyn. Please! To chwilowo na razie.
Dobra.
W piecu nic nie ma.
Nie, ja korzystam z enchanta twojego.
A, spoko. Z enchantu a po cholerę.
O.
A, łóżko.
A jak kamienia masz?
Kobla?
No.
Ile staków?
Na miecz. Na kilof tak jest.
A, miecz chcesz, tak? Czekaj. Listę dawaj, co mam ci oddać.
Muszę jeszcze zrobić ją, wiesz.
Dobra, dam ci podstawowe EQ z kamienia.
Zacznijmy od staku kobla. Bo tyle na pewno przy sobie miałem.
Czekaj, zrobię ci podstawowe EQ. Kilof, motyka, łopata, sikiera i sword. Dobra, masz tu rzeczy. Co dalej? Kamień, tak? Masz tu cały stack.
Dobra, starczy.
Dobra. Chcesz coś jedzonka? Bo mam akurat. W tamtą stronę, w prawo. O, właśnie tam gdzie patrzysz. Tam jest twój domek.
No. Dobra, tylko <laughs> jak tu wejść?
Chodź, ja ci pokażę. Łatwizna. Czekaj.
Dobra, to ja sobie pójdę na skróty. Ej, WTF?
Co?
Gdzie ty? Ej, Luki, to zło, żółte coś.
Lol, czekaj.
Co kurde jest?
Właśnie, teraz potwory mogą zakładać zbroję. I z tego co widzę, to jest szkielet w złotej zbroi. Jest nastawiony na ciebie.
Ona jest moja, ta złota zbroja.
Jakby coś dał. Nie dał nic.
Fuck. Ale liczyłem, że LOL.
Co?
Zobaczysz na nagraniu.
Dobra. Ale o co chodzi?
Nie, zobaczysz.
Dobra, dobra.
Zbagowało się coś.
Zbagowało?
Ty, patrz, 4 pająki, ale grupki. LOL. Gdzie jesteś? Aha. Super. Magmorant. Jest jeden problem.
Jaki?
Tam są tak. 4 szkielety i pająków full, a ja muszę tam tędy iść.
Czekaj, idę. Gdzie?
Tam. A ja muszę tam...
Za zakon!
Ha, ten też mam w głowie.
Co?
<laughs> Weź se E wciśnij.
LOL!
<laughs> Fajne nogi.
O to ci chodziło?
No między innymi, ja mam w nodze.
No wiem, to widziałem, to jest widoczne.
Dawaj do mnie do domu. Jej, chyba znalazłem wejście.
Au.
Ja wolę to. <laughs> To co górne trochę niebezpieczne jest.
Nie! Dla asasyna to żadna przeszkoda. A z tego co widzę, ładnie to nawet dokończyłeś. Znaczy, jeszcze coś tu musisz zrobić, nie?
Tak, szkła mi brakło. A i tak propos, ustaw sobie... O fucking shit.
LOL? Skąd ja mam łuk? A, pewnie ze szkieleta.
Aha.
Sayonara.
Cześć. Fajnie, że mam czym palić w piecu, nie?
No nice.
No bo kończymy kopułę. Nie ma co, bo ja będę musiał lecieć za chwilę.
Gdzie?
A, w domu ode mnie coś chcą.
Co?
W domu ode mnie coś chcą, nieważne.
To kuźwa ten odcinek co ma być? 10-minutowy?
Nie, wyrobię się. Kurwa, ale mało brakło.
Kuźwa, jeżdżąca reklama mi przed oknem jeździ.
Jeżdżąca reklama ci przed oknem jeździ. Dobra, fajne masz okno.
No.
Ale tyle starczy, potem się jeszcze zrobi. Teraz tu jakieś pomieszczenie trzeba wykopać. No taki mam pomysł. To będzie tak, tu będzie tak, tak.
A, z tego co widzę... Today się robi.
Boże, czy ty masz tak z językami teraz? No to jakiś...
Day. Dzień.
A tu mi po francusku, a to teraz po angielsku.
Dzień się robi, kuźwa!
Nie wiem. Mamy jeszcze 12 minut.
Ta, wiem, widzę.
Jak nie wiecie, to przedłużyliśmy trochę czas nagrywania. Nie będzie już 17 minut, 22. Mam nadzieję, że to lepiej. Dzięki temu Magmorant będzie zmuszony nagrywać więcej. Albo się cieszy.
No, ja ci dam więcej!
Dłużej, no dobra, niech się będzie. Aha, dobra. Ej, robiłeś jakieś klatki schodowe w Minecrafcie?
Co robiłem?
Klatki schodowe.
He?
Jak to człowiekowi normalnemu wytłumaczyć? To jest proste, a takiemu jak ty to jest ciężko. Klatka schodowa, już to jest takie coś w blokach, takie mają ludzie, wiesz?
Jakbyś miał lepszy mikrofon, to bym cię na pewno rozumiał.
To nie lepsze słuchawki.
Kto jest z widzów za tym, żeby on zakupił nowy mikrofon?
Mam nowy mikrofon kupiony, to jest bardzo dobry.
No, ja bym nie powiedział.
Tylko że mi się nie chce pruć. O. Aha, dobra. To jest chyba wysokość mam ustaloną. Magmorant. Zadam ci głupie pytanie. Chcesz znowu umrzeć?
A chcesz znowu zapieprzać do domu?
Nie tu robię tajemnicę, twoi widzowie nie muszą tego na razie widzieć. Potem zobaczą. Będziesz miał chociaż jeden powód, żeby oglądać moje materiały.
Cholerny deszcz.
No, kurza. Dobra. A jeśli ktoś teraz zadaje z moich widzów pytanie, co ja robię, to odpowiem wam, że sam nie wiem. Totalnie na spontana lecę. Szajze! Tutaj się wszystko dobrze zrobi. To się usunie, tu się to usunie. Lepiej węgiel muszę znaleźć. To trzeba wsuć.
Na razie zostawimy ten tutaj, bo tutaj już są widerki pół. Na razie tnę. Znowu się mi się chce.
8 minut.
A co 8 minut?
I koniec.
Dlaczego?
Because, bo tak?
A, dobra. <laughs>
Bo muszę odśnieżać przed chałupą.
No, wiem, zima ma swoje uroki i wady. Coś ci powiem, w moim domu teraz jest dosłownie assassin.
Co?
W moim domu teraz jest dosłownie assassin.
Ej! Silverfishe tu są! U mnie!
Ha! Super! <laughs> Pozazdrościć, no.
Ej, chodź tu do mnie, kuźwa!
No ja nie lubię tak.
Silverfishe oznaczają... Czyli coś tu musi być!
W najlepszym wypadku trafi na kopalnię.
Wy... Małe, wredne kutachy. Czej!
No, to ci straszną groziło.
Ała! Kuźwa, kuźwa, kuźwa! Rąbany silverfish. Zaraz, silverfishe. One są głównie w tych blokach chyba, tam gdzie jest portal do The Endu.
No.
O, będę mieć portal do The Endu, nice.
No.
Kuźwa, znowu coś mi bije. A, good. Fuck, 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 fuck. Nie wzię... A, nie mam. Nice, mam skrzyneczkę. No, starczy na...
A ja już sobie ładnie tu robię mój domek.
Co?
Mhm. Ja sobie już domek tu robię, nie? Domek, domek, domek.
Nice.
Mhm. Wiem.
Dobra, idę zobaczyć, co tam jest.
O, no fajnie. I tu będzie kopalnia się zaczynała.
LOL? Nie toperza tu miałem.
No wiem, też widziałem już nietoperzy kilka.
Nie, ale w oświetlonej jaskini, nie?
No, ten że ucieka. No, a ja potrzebuję węgla i to natychmiast prawie, że. Ale wszystko dirta.
Gdzieś mi... Wyłaziły mi tu silverfishe, ale... Gdzie teraz? Słyszę szkieleta, ale kuźwa gdzie?
Magmoran, mamy 5 minut.
Wiem! No i?
No się nie rozpędzaj tak, zaraz przyciągnie ci się materiał tutaj w spore.
Sport to ja już mam nagrane.
Wiem, ale ci się przyciągnie tak materiał.
Gdzieś tu kuźwa mam jaskinię, ale cholera gdzie? Jest żelazo!
Wow, gratuluję.
A nie, to nie jest żelazo. <laughs> Nie no, to jest żelazo, a może nie.
Lol.
Czekaj, ale słyszę tu gdzieś pieprzone potwory.
Dobra.
No i znalazłem!
Co znalazłeś?
Jaskinię, chcesz przyjść? Podzielimy się łupem.
No, mogę iść na koniec odcinka.
To może w następnym odcinku zaczniemy tam odcinek.
No, możemy. Najpierw ja tylko zostawię tu materiały zbędne.
No, a ja sobie pójdę tylko do mojego domku. A w
Ja jak dednę, to wiesz.
następnym odcinku będziemy odkrywać, mam nadzieję, wielką jaskinię. A tu nagle początek odcinka wchodzimy. Mała jaskinia, koniec! Nie, znaczy tak mówię, jakby tak było.
To mała jaskinia jest? <laughs> Nawet nie czekaj.
Dobra.
Pali się to? No powiem, że nie.
Jest dzień?
Tak.
No ale muszę węgla trochę nakopać gdzieś.
Co robisz?
Chodzę sobie po domu jak idiota. Coś jeszcze chcesz wiedzieć?
<laughs>
Aha. Fajnie. Dobra, skończyłem póki co. Ha!
Dobra, koniec tego odcinka!
Jeszcze nie. Dygaj, dygaj, dygaj.
Fuck! Owce! Łaj, ta twoja pieprzona kopuła ma jakąś klątwę.
Po co po nim gadasz?
Fuck!
Nie rycz już.
Nie! Tata! On rzucił na to klątwę! To jest nie do wytrzymania powoli. Kuźwa, jeszcze tu pieprzony szkielet! Aha, fuck you. Aha. Tak. Drodzy widzowie! Jestem idiotę! A po prostu jestem idiotą.
Fajnie. Noc się robi.
You don't say!
Idź spać.
Podwójne you don't say! Jakbym miał łóżko, kuźwa. Sleep. Nie tak się pisze spać po angielsku.
Wiem, ale ja chciałem napisać sleep. <laughs> To znaczy slipki.
To się nazywa profesjonalny angielski.
A ja nie po angielsku, ale slip. Slipki.
Aha.
Takie majtki. <laughs>
O kuźwa! Creeper i pająk! No to jest do dupy połączenie!
Nie, Sparta.
Sparki! Ty mendo ruska! Pomóż mi!
Nie mogę. Siedzę w bazie. Znaczy w domu.
Pomóż!
<laughs> W bazie.
Nie bądź zdrajcą!
Ja nie jestem szczęśliwy, ja po prostu lubię swój dom.
Templariusz!
No dobra, dobra. Ale czekaj, bo ja tu mam fajne itemy. Znalazłem żelazo w ogóle.
Ej!
Słyszysz, mam 6, mam 8 żelaza.
Zabrałeś mi moje rzeczy!
Znalazłem. Nie. Leżą tam, chyba. Chyba, że znikły.
Zabrał moje rzeczy, ja cię kuźwa zabiję.
Że tam jesteś już?
Zaraz znowu zginę, bo mnie creeper goni. Fuck, szkielet on mnie zarąbał. Dobra. To tyle na...
Zaraz zobaczę, czy twoje itemy tam jeszcze są. Są! Musisz się streszczać.
Siema!
A było tylko kończymy materiał. O, na dole są. Nie tam, na dole, na samym tam, jest na zewnątrz.
Nie ma ich kuźwa, nie ma mojego żelaza! Zapieprzyłeś mi Mendoruska!
No tam jest, no.
A niech cię creeper zabije, kuźwa.
A żelazo ja znalazłem.
Mam cię w dupie. Zabrał moje rzeczy i się kuźwa cieszy Mendaruska. A ty creeper to!
Dobra, kończymy. Weź drzwi zamykaj za sobą. Tutaj creeper znowu?
Mam go w dupie!
Dobra, kończymy materiał, bo to znowu odbija.
Aaaa!
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Aaaa! Green szkielet! Dobra, ja też kończę, pa!